Myślę, że najtrudniejszy i taki, który mógł mocno wpłynąć na moje życie, ale na szczęście w miarę szybko udało się to uporządkować, to był wybuch bomby obok autobusu, kiedy jechaliśmy na mecz Ligi Mistrzów z Monaco.
Aż to tak to cię dotknęło, tak? Wtedy.
Łukasz Piszczek zakończył już swoją wspaniałą karierę. Teraz napisał książkę Mentalność sportowca, tak nazywa się książka Łukasza Piszczka. Za mną ogromna, długa kolejka po to, żeby zrobić sobie zdjęcie z Łukaszem Piszczkiem, po to, żeby Łukasz Piszczek złożył autograf na książce. Wciąż Piszczek jest postacią rozpoznawalną, wciąż Piszczek jest postacią bardzo lubianą w polskiej piłce. Dziś futbologii, krótki reportaż, krótki film, krótkie wideo z tego, jak wyglądała premiera książki Łukasza Piszczka. Zapraszam, Przemek Ofiara.
Udało mi się w pewnym momencie swojego życia te myśli poukładać w taki sposób, żeby one raczej mi pomagały niż przeszkadzały. I jeśli, tak jak mówię, ktoś będzie chciał z tej historii sobie coś wyciągnąć, coś dla siebie, to dla nas to będzie bardzo wartościowe.
Panie Kamilu, ja mam takie wrażenie, że psychologia w sporcie odgrywa coraz większe znaczenie. Mówię o tym, że kiedyś mówiło się o tym znacznie mniej, a dziś mam takie wrażenie, że piłkarze są znacznie bardziej świadomi. No i stąd też pewnie tytuł książki pana z Łukaszem Piszczkiem Mentalność sportowca.
Powiem w ten sposób, że więcej się mówi, a tylko trochę więcej się robi. Więc to jest taki mój komentarz, ale jakby optymistyczny mimo wszystko, bo uważam, że to jest coś, co stara się być coraz bardziej naturalnym elementem procesu przygotowania zawodnika, czy to do meczu, czy do startu, bo to nie chodzi przecież tylko o piłkarzy.
Jak wiele pana osobiście jako psychologa też nauczył proces pisania książki z Łukaszem Piszczkiem?
No to jest ciekawe pytanie, bo jak ta książka jest trochę zebraniem również moich doświadczeń z mojej 20-letniej przygody z psychologią sportu w ogóle, więc w momencie, gdy trzeba napisać taką książkę i jest się też odpowiedzialnym za poprowadzenie tych rozmów, bo ja je prowadziłem i ten koncept całej książki był w mojej głowie, to w tym momencie trzeba to sobie tak mocno poukładać, czasem uporządkować, więc pod tym kątem to było ciekawe wyzwanie również dla mnie.
Ja zawsze miałem trudność z tym, żeby odnaleźć się w nowym środowisku. Nigdy nie byłem jakąś wiodącą postacią, nie byłem nigdy grosikiem, wiesz, że wpadałem albo Sławkiem i bez problemu z każdym łapałem sobie kontakt, tak? Może ja ich teraz tak odbieram, może oni byli w moim wieku też podobni do mnie, nie wiem tego, ale jeśli teraz
Słuchaj, Grosik miał 5 lat już wywiadów udzielał w telewizji Szczecin, to...
No, ja nie byłem takim dzieckiem i ja, wiesz...
Okiem trenera Piszczka najlepszy mecz piłkarza Piszczka? Taki kompletny, że kicker jedynka.
Z Rumunią w Rumunii.
Ten 3-0. A najtrudniejszy moment?
To był wybuch bomby obok autobusu, kiedy jechaliśmy na mecz Ligi Mistrzów z Monako.
Aż to, tak to cię dotknęło, tak? Wtedy.
No, jak uświadomisz sobie, że mogliśmy stracić tam życie i ktoś przez jakąś swoją chorą, nie wiem, czy ambicję, czy chęć zysku zdecydował, że będzie chciał wysadzić autobus z zawodnikami Borussii Dortmund i uświadomisz sobie, że było bardzo niewiele do tego, żeby to się ziściło, to pierwszy miesiąc nie był prosty.
Tak człowiek potem ma w głowie przy okazji każdego przyjazdu na stadion, czy jest wszystko w porządku?
Tak jak mówię, na szczęście to udało się w miarę szybko gdzieś poukładać w myślach, ale na przykład mecz rewanżowy w Monako, gdzie graliśmy i ogólnie samo to, że graliśmy dzień po tym, co się wydarzyło, było czymś chorym, czymś, co nie powinno mieć miejsca, a później sam mecz rewanżowy i siedzisz w autobusie i ten autobus znowu nie odjeżdża i masz różne myśli wtedy w głowie, co może się wydarzyć, gdzie wiadomo, wkręcasz sobie różne myśli, jak widzisz, że ciężarówka czy śmieciarka przejeżdża obok autobusu i nie wiesz w jakim celu, to pokazuje, w jakim ja byłem wtedy w stanie.
Piszcie w komentarzach, jak wy będziecie wspominać Łukasza Piszczka i który moment z jego kariery zapamiętaliście najmilej, najlepiej. Jeżeli podobał wam się ten materiał, jeżeli podobają wam się inne też materiały na naszym kanale Super Express Sport, dawajcie koniecznie łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, no i subskrybujcie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Do zobaczenia, dziękuję bardzo, cześć.